Co może być fajniejszego niż kąpiel w czekoladzie? Najważniejsze, żeby się upewnić, że to na pewno czekolada. Czy naszym bohaterom dopisze dziś szczęście? Przekonajmy się. Witamy w challenge'u! Naciskajcie przyciski. Mam dobre przeczucia. Na pewno dostanę coś pysznego. Zgadza się? O tak, Candy, masz wielkie szczęście. To słodka posypka.
Yummy.
I to w takim stylowym opakowaniu. Posypka z toalety. Warto to zobaczyć. Oj, coś się sypie. Wspaniale. Chcę jak najszybciej tego spróbować. Oczywiście, Candy, zaczynaj. Już nie mogę się doczekać. Wygląda naprawdę pysznie. Mmm, co za smak.
Wow.
Ale to nie wszystkie niespodzianki. Uważaj. Auć, coś mnie uderzyło w głowę. Wow, to lizak. Pozbędę się opakowania. Spróbujmy. Super! Mam pomysł, jak sprawić, żeby Chupa Chups był jeszcze smaczniejszy. Trzeba zanurzyć go w posypce. Dzięki temu jest jeszcze lepszy. Candy miała farta. Może i mnie się poszczęści. Wybieram niebieski przycisk. Za chwilę się dowiemy, co spadnie na twoją głowę. I to jest Nutella w słodkim, niezwykłym opakowaniu, tak jak u Candy. Jestem pewny, że ci się spodoba, Zara. Chociaż może i nie. Przekonajmy się. To coś brązowego. Leje mi się na głowę. Jestem cała brudna. To straszne. Po co tak krzyczysz? Po prostu spróbuj. Jestem cała brązowa, to obrzydliwe. Daj spokój, Zara, ten kolor pasuje do ciebie. Co ten klaun mówił? Że mam spróbować? To jest pyszne. To na pewno Nutella. Co za ohyda. Jak chcesz, Candy, w takim razie nie będę się z tobą dzieliła, ale ty podzielisz się ze mną. Teraz lizak jest mój, wystarczy tylko dodać czekoladę. Zara, ukradłaś mi lizaka. Oddaj go natychmiast. Trzeba było pilnować swoich słodyczy, Candy. Dziewczyny chyba znalazły wspólny język. Który przycisk nacisnąć tym razem? Niech będzie żółty. Zobaczmy, czy twoje szczęście się nie wyczerpało, Candy. Spójrz na to! To Hubba Bubba. Gratulacje! Nagroda jest twoja, łap! Ojej, jak dużo gumy! Czy ja śnię? Jeśli tak, to jest to najpiękniejszy sen, jaki można sobie wyobrazić. Ale rzeczywistość różni się od marzeń tym, że naprawdę mogę wszystkiego spróbować. Pyszności.
Uwielbiam hubę bubę. Candy jest szczęśliwa, co oznacza, że ja jestem szczęśliwy. Twoja kolej, Zara. Dobra, wybieram zielony. I wygląda na to, że znów masz szczęście. Na ekranie pojawił się arbuz, a ja mam aż trzy sztuki.
Awesome!
Łap, Zara. Ojej, możesz być ostrożniejszy? Dobrze, że żaden nie trafił mnie w głowę. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, kochana. Auć! Cóż za celne trafienie. Zara, nic ci nie jest? Moja głowa utknęła w arbuzie, pomocy! Nie zdejmuj go, z arbuzem na głowie wyglądasz lepiej. Dorwę cię, Candy, moja cierpliwość się kończy. Jesteś taka zabawna i co mi zrobisz? Zobaczysz, wpadłam na pewien pomysł. Najpierw z przyjemnością zjem całego arbuza. Szybkie jedzenie to moja supermoc. Już się boję. Nie rozpraszaj mnie swoimi groźbami. Chcę nadmuchać największego balona w historii. A teraz zaczynam. Ognia! Ojej, mój balon! Teraz jestem cała w gumie. Nic nie widzę. Tak lepiej. To było straszne. Jak ja mam to wszystko posprzątać? Nie musisz, wyglądasz pięknie, Candy. Dziewczyny, ile radości mi sprawiłyście! Chyba czas znów nacisnąć guzik. Niech tym razem będzie niebieski. Wow, to ciekawe! Myślę, że nie będziesz zbyt zadowolona, Candy, ale to będzie wspaniałe widowisko. Łap! Oj, co jest na mojej głowie? Chcę to szybko zdjąć. Baw się dobrze, Candy! W ogóle się nie bawię. To surowy stek. To kawałek mięsa. Co mam z tym zrobić? Nie można go jeść. To obrzydliwe. Candy, jesteś zbyt smutna, a ja chcę się bawić. Naciskaj przycisk, Zara. Dobra, niech będzie niebieski. Jest mało prawdopodobne, że stek wypadnie dwa razy. O nie! Co za odważne posunięcie, ale nie ma się z czego cieszyć. Wypadła ci ostra papryczka chili. Będzie wesoło. Mam wiaderko papryki, uważaj na głowę. Wrzucam. Nie, proszę nie, nie chcę papryczek. Sorry, ale takie są zasady tego challenge'u. Smacznego! Chyba będę musiała je zjeść. Od jednego kęsa chyba nic mi nie będzie, prawda? Myliłam się, jest gorąco! Pomocy, płonę! Ojej, skąd się wzięły te płomienie? Z drugiej strony mam pomysł. Dawno nie robiłam grilla. Mięso nabiję na widelec i usmażę na płomieniu. Wyszedł wspaniały stek. Jest pyszny. Palce lizać. Dzięki, Zara!
Okej, chyba po wszystkim. Jednak nie, pomocy! Robi się trochę gorąco! Ojej, moje włosy! Zaraz zniszczyłaś mi fryzurę! Musimy pilnie zrobić coś z tym smokiem. Wiem! Potrzebuję wody. Świetnie! Pozostaje tylko ją ugasić. Nareszcie! Przyda mi się trochę wody. Wystarczy! Przestań mnie oblewać wodą! Teraz jest okej! Spójrz, jesteś przemoczona do suchej nitki. Co za pajac. Ale już nie płonę, więc dziękuję. Nie ma problemu. Zara, może chcesz nacisnąć jeszcze jeden guzik? Tak, i wybieram żółty. Sprawdźmy, czy to dobry wybór. Jeszcze jak! Zestaw Happy Meal! Gratulacje! Jestem taka szczęśliwa, wrzucaj szybko! No dobra, już do ciebie leci.
Yummy.
Ogromne Happy Meal! I to wszystko jest twoje! Wszystko do ostatniej frytki. Hurra, jestem najszczęśliwszą osobą na ziemi! Tak dużo wszystkiego. I burgery, i frytki. Nie mogę się doczekać, aż je zjem. Ten burger jest taki pyszny. Sztos! Candy, co tak siedzisz? Naciskaj przycisk! Zawsze tak trudno się zdecydować. Niech będzie czerwony. No, co tam jest? Wow! Znowu zestaw Happy Meal? Chociaż w moim challenge'u też tak się zdarza. Chyba coś zostało na dnie pudełka i to jest ketchup! Cała butelka. Candy, mam przeczucie, że ci się spodoba. No to wylewam. Co? Gdzie są frytki? Gdzie są burgery? Dlaczego ja dostaję tylko ketchup? Nic nie widzę. Mam ketchup w oczach. To wszystko? No i po co było tak krzyczeć, Candy? Spójrz, jaka jesteś ładna. To jest okropne, jestem pokryta ketchupem. Co za ubaw, a co tam u Zary? Jestem troszkę przejedzona, ale i tak nie zrezygnuję z dokładki. Spójrz na swój brzuch, na pewno jesteś głodna? Co to jest? Coś wpadło do pudła, mimo że nie nacisnęłam przycisku. To klucz! Czy to jest klucz do zamka? Więc obracamy. Co? Jak to się stało? Klucz był w mojej kieszeni. Ej, stój! Hurra, wolność! Wspaniale! Gdzie ja jestem? O nie, Zara, zamknęłaś mnie w pudle! Wypuśćcie mnie! Candy, chcesz wyjść na zewnątrz? Daj mi rękę, idziemy.
Let's go.
Super! Niech klaun zostanie tutaj. Dobrze mu tak. To był challenge tysiąc tajemniczych przycisków. Nasi bohaterowie byli oblewani, obsypywani, było wesoło. Subskrybuj nasz kanał, bo przed nami jeszcze więcej zabawy. Do zobaczenia na HahaNom!